Miau, miau, witajcie i uważnie mnie słuchajcie. Dzisiaj role się zmieniły. My maluchy wam dorosłym baśń przepiękną przedstawimy. Kotka będzie narratorem, a co powie, my zagramy i troszeczkę pośpiewamy.
Kocie, co ty tutaj robisz? Za kulisy idź się schowaj. Wyjdziesz wtedy, gdy zawołam. O, przepraszam tu zebranych. Już natychmiast zaczynamy.
Dawno, dawno temu żył sobie młynarz. Miał on trzech synów. Jego cały majątek stanowił młyn, osioł i kot. Gdy młynarz umarł, synowie podzielili między siebie jego majątek. Najstarszy syn dostał młyn, średni osła, najmłodszemu dostał się kot, ale kot ten, jak się zresztą przekonacie, był niezwykły.
Cóż mam zrobić z tym kociskiem? Muszę sobie to przemyśleć.
Nie martw się tak, miły panie, szczęście przyjdzie już niebawem. Daj mi kubrak i kapelusz, worek z ziarnem, parę butów, a zobaczysz, co potrafię.
W tamtych czasach nie dziwiło to nikogo, że kot władał ludzką mową. Dostał wszystko to, co chciał, plan już gotów w głowie miał.
Miau, prześpij się tu, miły panie, ja coś złapię na śniadanie.
Idę polować na myszki.
Choć ten dziwny kocur w butach znacznie chytry plan ułożył, upoluje dziś zająca i królowi w darze złoży.
Taka malutka dziewczynka, nie?
Kic, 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 zmykaj zając, zmykaj mig. Hyc, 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 zmykaj zając mig. Kic, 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 zmykaj zając, zmykaj mig. Hyc, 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 zmykaj zając mig. Choć nasz dziwny kocur chytry już nie czekał ani chwili, że zająca szybko złapał, to nikogo dziś nie zdziwi.
Ciekawe, gdzie jest kawa. Smycz Ale?
Kic, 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 już Kocur złapał dziś, hyc, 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 hyc. Kocur złapał dziś, kic, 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 kic. Już się kocur złapał dziś, hyc, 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 hyc. Kocur złapał dziś.
Niedaleko, tuż za rzeką, piękny zamek się znajdował, w którym sam król urzędował. Właśnie przed oblicze króla kocur kroki swe kierował.
Najjaśniejszy panie, przyjmij od mego pana zająca na śniadanie. Pan mój markiz de Carabas nieopodal ma swój las.
Wielkie dzięki, mości kocie, właśnie wielką mam ochotę na zająca w pysznym sosie.
Pozwól, najjaśniejszy panie, że jutro coś przyniosę na śniadanie.
Rady będę, niesłychanie.
Cóż to, kocie, gdzie śniadanie?
Cierpliwości, drogi panie.
Następnego dnia o świcie kot wyruszył znów na łowy. Zaczął łapać kuropatwy, chyba cztery w worek złowił.
Dobra, dalej. Kot przyjechał. Znowu rusza. Król rusza. Kot z workiem. To jest najlepsze. Tak.
Witaj, najjaśniejszy panie. Pan mój markiz de Karabas znów przysyła ci śniadanie.
To uprzejme niesłychanie.
Przez dni kilka, w każdy ranek, w butach kot odwiedzał zamek. Co sam złapał, tam zanosił, pełne worki jadła nosił, a w imieniu swego pana wszystko to królowi dawał. O markizie Karabasie w całym zamku rozmawiano.
Ten Karabas to jest ktoś, chciałbym wiedzieć o nim coś.
Niezły z niego jest myśliwy i dla króla tak życzliwy.
Muszę przyznać, drogi panie, choć markizów wielu znałem, o kimś takim nie słyszałem.
Gdy tak sobie rozmawiali, jeden z dworzan w środku sali chciał przed królem się pochwalić, że zna wszystkich dookoła, i do króla rzekł te słowa.
Mości królu ukochany i zebrani tu w tej sali, ja słyszałem to nazwisko, powiem więcej, jego ojca znałem blisko.
Tu królowa głos zabrała, kota w butach zapytała.
Powiedz, kocie, czy twój pan chciałby przyjść tu do nas sam?
Prawdę mówiąc, ma królowo, pan mój będzie zaszczycony, gdybyś najpierw jaśnie pani odwiedziła jego strony.
Cóż za gracja, cóż za styl, dziękujemy, przyjedziemy.
Zaproszenie przyjmujemy.
Kot przed Jankiem teraz stanął i wyjawił prawdę całą. Potem miauczeć zaczął rzewnie, kiedy wspomniał o królewnie.
Cóż ty, kocie, tam nagadał? Jam jest biedny, niebogaty, ja mam tylko stare szaty.
Teraz kota poznaliście, prawdę o nim odkryliście. Kot to dziwny, kot wspaniały, tylko
Piękne słonko rano wstało, orszak króla powitało.
Zdaj się na mnie, mój markizie, król tu będzie już o świcie. Teraz spróbuj zasnąć, panie, jutro z królem zjesz śniadanie.
Wstawaj prędko, Karabasie, zrzucaj kubrak, właź do wody. Plan w głowie mam gotowy, lecz mów wszystko, co ci powiem. Dziś złodzieje cię napadli i ubrania ci ukradli.
Ratunku! Pomocy! Napadli! Okradli!
Ratuj, królu miłościwy, markiz panem w rzece tonie.
Hej, strażnicy, na ratunek! Markiz w rzece się znajduje.
Król zajmował się markizem, pomagała mu królowa. Kot usłyszał zaś tymczasem oto takie ciche słowa.
Czy on aby jest bogaty? Gdzie są godne jego szaty?
O, przepraszam, miły panie, ja przypadkiem usłyszałem, co mówicie tutaj wkoło. Jest bogaty i to bardzo, a to cała ziemia jego. Spójrzcie wszyscy, tam na wzgórze, zamek ten jest pana mego. Zresztą chodźcie i zobaczcie, mego czasu już nie traćcie.
Kot przez pola pędził, gnał, jako pierwszy tam być chciał.
Jak ktoś spyta was o pana, odpowiadać to Karabas.
Jak rumba kosza.
Niebawem, gdy dotarł do zamku, tam już olbrzym stał na ganku.
Czego, kocie, tutaj szukasz? Czy mam cię zaraz chrupać?
Wybacz, panie, że przeszkadzam, lecz o czarach twych słyszałem.
I co z tego?
Ludzie mówią, że potrafisz w słonia zmienić się w wielkiego.
Tak, to prawda.
Och, olbrzymie mój kochany, takie czary wszyscy znamy. W małą myszkę zmień się, proszę, a twój talent sam rozgłoszę.
No to zobacz, kocie szary, jak skuteczne są me czary.
W samą porę, w samą porę przybył król i jego świta. Czas, by godnie ich powitać.